Dzień dobry, Magda Banasiak, GREEN ECO POLAND.
Dzień dobry, Waldemar Wojciechowski.
Władku, przyjechałam do Ciebie, ponieważ skończył się sezon warzywniczy, kończy się w zasadzie. E, możemy już podsumować to, co się wydarzyło na niektórych uprawach. Dzisiaj chciałam, żeby, chciałabym, żebyśmy porozmawiali o cebuli. Ten sezon był bardzo trudny, jeśli chodzi o uprawę cebuli. Było bardzo gorąco, e, musieliśmy deszczować plantacje. Pogoda sprzyjała temu, aby choroby mogły się rozprzestrzeniać na tych plantacjach i naprawdę robić spustoszenie na polach. Wiele plantacji cebul wyglądało bardzo kiepsko, była stosowana bardzo duża ochrona, bardzo często były stosowane te środki ochrony roślin. Nie przynosiły one w większości przypadków jakiegoś dobrego skutku, wręcz przeciwnie, miałam wrażenie, że po każdym tym zabiegu fungicydowym rośliny wyglądały coraz gorzej. Czy my mamy odpowiedź na takie sytuacje? Wiem, że nie sprzedajesz środków ochrony roślin, ale pracujesz już od lat nad produktami biologicznymi, które mają naprawdę świetne wyniki, jeśli chodzi o wspomaganie roślin, aby one nie ulegały takiej presji chorób. Czyli możemy tak zadbać o pole i roślinę, żeby ona była w pełnym wigorze, w pełnym turgorze, żeby nie, nie ograniczać jej wzrostu, i, a zadbać o jej zdrowotność.
Tak, z całą pewnością możemy to zrobić i możemy to zrobić poprzez stosowanie różnego rodzaju produktów biologicznych.
Mhm.
Musimy zdawać sobie sprawę, że w tej chwili siedlisko, w którym uprawiamy rośliny, jest bardzo zdegradowane. Jest tam bardzo mało mikroorganizmów, bardzo dużo mikroorganizmów patogennych, które notabene w takich warunkach, jakie mamy w tej chwili pogodowych, czyli naprzemienne ciepłe dni, mokre dni, rozwijają się bardzo szybko.
Tak. Mhm.
I jedyną odpowiedzią na tak szybkie rozwijanie się patogenów jest zastosowanie bakterii i grzybów, które też będą rozwijały się tak samo szybko albo jeszcze szybciej, ale będą dobre, nie będą szkodziły ani nam, ani naszym uprawom.
Ale będą dobre. Mhm.
My w swoich doświadczeniach zidentyfikowaliśmy, a następnie wprowadziliśmy do, do obrotu kilka różnych bakterii, które właśnie spełniają takie wymogi. Są bakteriami szybko dzielącymi się, są bakteriami, które zasiedlają to stanowisko, w którym występował dotychczas patogen.
Zabierają mu pokarm, zabierają mu wodę, zabierają mu przestrzeń. Patogen nie może się tak efektywnie rozwijać, przez co nie będzie także porażał rośliny, która jest uprawiana.
Mhm.
Dodatkowo bakterie te, które są w naszych produktach, mogą wnikać do rośliny, zaopatrując ją a to w witaminy, a to w dodatkowe aminokwasy, dodatkowy azot i także chroniąc ją od wewnątrz.
Mhm.
Współpraca tych właśnie probiotycznych, pożytecznych bakterii z roślinami skutkuje też tym, że roślina lepiej broni się przed patogenami, nawet jeżeli one już występ-, wystąpiły bądź, bądź w dalszym ciągu występują. To jest inna struktura ściany komórkowej, inna struktura błony komórkowej. Bakterie otaczają korzenie na przykład mikrofilmami, biofilmami, których skład jest raczej nietolerowany albo w mniejszym stopniu porażany przez patogeny niż sam korzonek. W ten sposób, stosując produkty bakteryjne, możemy zadbać o nasze uprawy zarówno jesienią, co według mnie byłoby najkorzystniejsze, jak i wiosną.
Mhm.
Stosując mikroorganizmy już jesienią w połączeniu z produktami organicznymi, dajemy tym mikroorganizmom czas do działania.
Mhm.
To jest przynajmniej kilka, kilkanaście tygodni, kiedy one mogą się wykazać.
Mhm.
W glebie mamy zawsze temperaturę kilka stopni, jeżeli nie mamy zbyt wysokich przymrozków. E, mamy sytuację, w której patogeny rozwijają się całą zimę. Rezydują tam na resztkach pożniwnych, rezydują w glebie, mają szansę do tego, żeby się powielać, pomnażać. Jeżeli nie zastosujemy bakterii, bakterii probiotycznych, te patogeny będą dominowały w naszej glebie.
Mhm. Nie mają żadnego przeciwnika.
Wprowadzając, nie mają konkurenta do tego, żeby, żeby mógł ograniczyć właśnie to rozprzestrzenianie się patogena.
Mhm.
Jeżeli zastosujemy bakterie pożyteczne, one niejako tego patogena zepchną do narożnika w takim ringu.
Mhm. Czyli stosujemy bakterie, które działają tak jak mówisz, łączymy je z produktem organicznym. Masz to na myśli?
No mam na myśli kwasy humusowe w, w znanym już Ci Humi Brown Goldzie.
Tak. Więc tak naprawdę robimy jeszcze jedną dobrą rzecz, bo poprawiamy strukturę gleby, poprawiamy to środowisko, tak.
Zasobność wodną, tak, retencję wodną, jak najbardziej.
Co też sprzyja właśnie rozwojowi tych lepszych organizmów niż tych, które nam właśnie infekują później pola, bo...
Tak, my w naszych doświadczeniach wykazaliśmy, że dodatek właśnie Humi Browna do bakterii niejako stabilizuje warunki dla tych bakterii pożytecznych, e, czyli zaopatrzenie w wodę i pH, które jest decydujące o tym, czy, czy będziemy mieli bakterie pożyteczne, czy raczej będziemy szli w kierunku tych patogenów, które lubią bardziej kwaśne gleby, które u nas dominują, czy czy też lubią bardziej wilgotne, słabo napowietrzone gleby, gdzie lęgniowce mogą się, lęgniowce, czyli takie gatunki jak Fusarium czy Phytophthora, Pythium, mogą się bardzo efektywnie pomnażać i w zasadzie w bardzo krótkim, w krótkim czasie zająć całą, całą plantację, całą uprawę.
Mhm. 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 Czyli te, z którymi w tym roku mieliśmy taki ogromny problem.
Te problemy będą narastały, bo to musimy pamiętać o tym, że to jest efekt kumulacji. Tak? Jak już zaczęło się kiedyś, to teraz będziemy mieli może nie postęp geometryczny, ale z każdym rokiem będziemy widzieli coraz większą presję.
Mhm. Już to widzimy, właśnie, właśnie już to widzimy. Na wiosnę powtarzamy ten zabieg.
Tak, możemy tutaj modyfikować oczywiście zastosowanie produktów bakteryjnych. Stosujemy na pewno Humibrowna, ale możemy produkty bakteryjne skomponować w ten sposób, że bardziej ukierunkujemy je na biostymulację i na rozwój rośliny i na takie dokarmienie, zaopiekowanie się rośliną, żeby podnieść jej wigor i dać jej szansę nawet w trudnych warunkach pogodowych przetrwać i dobrze się rozwijać.
Mhm.
Czyli nie będziemy jej osłabiać, a raczej wzmocnimy ją, plus dodatkowo będziemy zawsze dbali o na przykład ryzosferę, w której, w której te probiotyczne bakterie będą rezydowały i chroniły roślinę przed patogenami.
Mhm. Mhm. I taka roślina zawsze będzie miała większą odporność, nie będzie tak szybko ulegała presji chorób, jeśli będzie
Tak, bo poza taką ochroną, powiedzmy, aktywną, w której uczestniczą same bakterie, jest także taka ochrona bierna w postaci czy biofilmów ochraniających korzenie, czyli to dro- tą drogę, którą, e, którą mogą penetrować tkanki rośliny patogeny, czy też ochronę bierną w postaci większego wigoru, lepszego metabolizmu, innej struktury ściany komórkowej, innej struktury błony komórkowej już w samej roślinie.
dobrze dbana.
To wszystko będzie wpływało na szanse, na ograniczenie w zasadzie tych szans do minimum dla patogenów, do infekcji komórek rośliny.
Mhm. Świetnie, bo od samego początku wzrostu cebuli nic jej nie pomaga, bo pierwszy etap wzrostu to jest walka z chwastami, więc my cały czas stosujemy y, substancje, które zwalczają y, chwasty, ale bardzo też ograniczają wzrost, wzrost cebuli. Ona już y, jest coraz słabsza, coraz słabsza, przez to coraz szybciej nam pokazują się na plantacjach choroby grzybowe.
Samej cebuli.
Naprawdę coraz szybciej, takie, które się pokazywały we wcześniej, w późniejszych fazach wzrostu, dzisiaj już widzimy je w o wiele wcześniejszych, więc w końcu mamy coś, co im pomaga, co im, co poprawia ich wigor i daje też taką naturalną odporność. W sezonie wykonujemy kolejne zabiegi, ale zanim jeszcze odpowiesz na to pytanie, to chciałabym Powiedzieć Państwu, że były w tym roku takie przypadki, gdzie rolnicy już sobie nie dali rady z ochroną, gdzie tak naprawdę doszli do ściany i stali przed decyzją skasowania plantacji. Były to plantacje ogórka gruntowego i papryki. I dopiero wtedy, kiedy postawili już tylko i wyłącznie na ochronę biologiczną produktami, które zalecasz, bo nie mieli tak naprawdę już nic do stracenia, okazało się, że te plantacje świetnie owocowały i z-, nagle ożyły i dały naprawdę świetne rezultaty, ale dopiero wtedy, kiedy już zrezygnowaliśmy z męczenia ich z tymi jakby standardowymi środkami, a daliśmy pole do popisu biologii.
Nagle ożyły. Tak. Być może musimy stanąć nad przepaścią, żeby zawrócić i sięgnąć do tego, co jest znane od setek lat, czyli stosowania organiki bądź stosowania biologii.
Mhm.
Biologia była stosowana zawsze, ale faktycznie to, co obserwowaliśmy czy w plantacjach ogórka, czy w papryce, pierwszym, pierwszym sygnałem, czy pierwszym efektem działania bakterii to było pobudzenie roślin do wzrostu.
Mhm.
Dopiero wtedy, kiedy roślina była wydolna metabolicznie, kiedy ona też mogła zadbać o tych partnerów, którymi są bakterie, mogła im udostępnić cukry, mogła im udostępnić inne substancje, które są dla nich pożyteczne, korzystne.
Mhm.
Dochodziło do takiej wzajemnej współpracy między rośliną i bakterią, właśnie między innymi po to, aby chronić samą roślinę przed patogenami, a dać szansę rozwoju tym bakteriom, o których mówiliśmy.
Mhm. Mhm. Proszę Państwa, chodzi mi głównie o to, że jeśli mamy trudne warunki na polu, kiedy mamy ten rozkład opadów tak nieregularny i musimy się wspierać deszczowniami, kiedy gleba ma bardzo wysoką temperaturę, kiedy jeszcze dodatkowo męczymy, wysuszamy ten liść środkami ochrony roślin, tak naprawdę my ją cały czas osłabiamy, osłabiamy, w niewielkim stopniu um, niszczymy zarodniki grzybów um, środkami, które stosujemy, ale cały czas dodatkowo jeszcze osłabiamy tę roślinę, więc tutaj w końcu przychodzi taki moment krytyczny, kiedy ona już sama nie jest w stanie nic zrobić i, i, i w ogóle się jakoś sama naturalnie bronić, więc
Osłabiona roślina też jest bardziej podatna na działanie patogena.
tak. To, o czym mówisz, naprawdę świetnie, świetnie się sprawdza i, i widzieliśmy to na polach i warto uwierzyć w tą biologię, ale chciałam jeszcze o ostatnią rzecz zapytać. Jesteśmy w trakcie sezonu i wiadomo, że mamy do czynienia z różnymi patogenami i te środki biologiczne jakby nam odpychają tą, te choroby, ponieważ roślina jest o wiele odporniejsza i nie ulega tak szybko tej presji. Ale jeśli już jesteśmy zmuszeni do stosowania środków takich tradycyjnych, standardowych fungicydów, to jakie odległości, takie bezpieczne przerwy między tymi zabiegami zachować, żeby miała szansę biologia się rozwinąć, i jednak jeszcze ten, ta, wpleść gdzieś tam tą ochronę fungicydową.
Musimy pamiętać o tym, żeby ten czas stosowania bakteria, fungicyd był trochę dłuższy, żeby dać szansę w ogóle zadziałać bakterii. Bakteria, żeby działała, musi się namnożyć. Musi z jednej komórki zrobić się tysiąc, żeby faktycznie mogły one ograniczyć presję patogena. A to wymaga czasu. Co prawda bakterie dzielą się szybko, bo czasami po dziesięciu godzinach mamy z jednej komórki miliard z kawałkiem komórek potomnych, co już daje do, do myślenia, ile możemy uzyskać finalnie. Ale e, mm, musimy pamiętać o tym, że zbyt szybkie zastosowanie fungicydu czy jakiegokolwiek innego środka ochrony roślin będzie powodowało spadek liczebności tych bakterii. My w swoich doświadczeniach, które wykonywaliśmy, każdorazowo, obojętnie czy były to tunele, obojętnie czy była to, czy była to szklarnia, bakterie na samym początku, bardziej może prewencyjnie, stosowaliśmy w odstępach kilkudniowych, pięcio-siedmiodniowych, żeby faktycznie utrzymać pewien minimalny poziom bakterii, czy to w ryzosferze, czy, czy we wnętrzu rośliny.
Mhm.
We wnętrzu rośliny jest trochę prościej, bo tam one są trochę lepiej zabezpieczone, lepiej zaopiekowane przez same rośliny. W korzeniach natomiast ta liczebność może się dosyć radykalnie zmieniać. Jeżeli utrzymamy poziom ilościowy tych bakterii, czy nawet grzybów, one sobie same dadzą radę i dadzą odpór patogenu. Natomiast faktycznie, jeżeli warunki pogodowe są takie jak w tym roku, kiedy przyjdą zlewne deszcze i woda utrzyma się przez kilkanaście godzin na polu, wtedy ponownie mamy bardzo dużą presję patogena, bo te patogeny, jeżeli weźmiemy pod uwagę na przykład liczebność zarodników, które tworzą grzyby, to są to miliony czy miliardy nawet z maleńkiego skrawka. One bardzo szybko są w stanie zająć całą plantację. Mhm. Dlatego być może stosowanie fungicydów czy środków ochrony roślin generalnie jest wtedy wskazane, mhm. ale z całą pewnością w takim odstępie kilkutygodniowym te fungicydy nie będą miały większego wpływu na, tą, na ten biom, na ten mikrobiom bakteryjny, który stworzyliśmy, a patogeny, które były zwalczane, będą wykazywały większą wrażliwość na te środki ochrony roślin, które stosujemy. Więc będziemy mogli zastosować mniejsze dawki środków ochrony roślin, będziemy mogli je stosować rzadziej. Nie jestem za tym, żeby całkowicie eliminować, bo oczywiście w przyszłym roku spotkamy się z takimi, z taką aurą, której nie jesteśmy w stanie przewidzieć i być może będzie trzeba faktycznie łączyć czy naprzemienne stosowanie, czy podanie dwukrotne bakterii, następnie Wjechanie, że tak powiem kolokwialnie, z zabiegiem fungicydowym. Tak? I takie dwa, trzy zabiegi biologiczne, następnie dwa, trzy zabiegi fungicydowe.
Mhm.
To też jest rozwiązanie. My musimy dawać sobie faktycznie radę, znajdować rozwiązania ad hoc, tu i teraz. Mamy problem, musimy go zlikwidować. Mieliśmy problem w papryce, udało nam się uratować kilka tuneli od, od przeorania. Mieliśmy problem, znasz pana Zbyszka, mieliśmy problem w ogórku, udało się tam nam wjechać. Ogórki ładne, takiej samej wielkości, byłaś prawie pod koniec zbiorów, sama widziałaś, jak one wyglądają i jak zarosły.
Mhm. Mhm.
W cudzysłowie zarosły, bo to nie chwast, rozrosły się na całym, na całym polu.
Rozrosły się na polu. Mhm. Tak, świetnie. Chodzi mi właśnie o to, żeby nasze działania były coraz bardziej świadome, żebyśmy świadomie korzystali i z produktów biologicznych, i z fungicydów, ponieważ to, co robiliśmy do tej pory, ta cała ta rutyna, która tak naprawdę przez wiele lat już zaczęła wkradać się na pola, e, przestała działać. To przestało być skuteczne. Mamy coraz większe problemy z, z utrzymaniem tych plantacji w dobrej kondycji, więc musimy, jeśli produktów na rynku biologicznych też przybywa, ważne jest, żeby stosować to wszystkie te wszystkie rozwiązania świadomie, żeby wiedzieć, jak je łączyć, w jakich warunkach, kiedy, po które sięgać, więc to jest, to tak naprawdę podnosi skuteczność działania też tego, co, z czym na pole wjeżdżamy.
I musimy pamiętać o tym, że równie ważne, a może nawet ważniejsze niż działania interwencyjne są zawsze działania prewencyjne. Żebyśmy mieli, my, żebyśmy mieli aktywnych pomocników. W tej chwili tych pomocników na polach nam brakuje.
Mhm.
A bakteria jest naprawdę pracownikiem, który może za nas odwalić kawał dobrej roboty. Liczebność bakterii na, na, na jednym hektarze spadła pięciokrotnie. W tej chwili mamy pięć razy mniej bakterii na jednym hektarze niż mieliśmy jeszcze dwadzieścia czy trzydzieści lat temu. To jest nieprawdopodobne.
Mhm.
Ale możemy sobie porównać tą pięciokrotne.
Czy już możemy powiedzieć, że wyjaławiamy naszą glebę? Czy to jeszcze za szybko, żeby tak powiedzieć?
Wyjaławiamy i zostawiamy nisze dla patogenów, bo one chętnie wejdą, one zwykle są troszeczkę bardziej odporne na te wszystkie niekorzystne sytuacje, na przykład spadek P H.
Mhm.
Zasiedlają tą niszę i wtedy zlikwidowanie ich, czy doprowadzenie właśnie do momentu, kiedy nie będą stanowiły problemu, jest dużo trudniejsze. Natomiast jeżeli zostawimy pole do działania takim bakteriom probiotycznym, to z całą pewnością pod, podnosząc liczebność tych pożytecznych bakterii, one za nas zrobią dużo większą robotę. To tak jakbyśmy mieli jeden traktor i pięć traktorów. Tak? Przełożymy hektar jednym traktorem szybciej czy pięcioma traktorami.
Mhm.
Bardzo proste porównanie, tak?
Mhm.
I, i, i będziemy wiedzieli, jak te bakterie mogą skutecznie, jak mogłyby skutecznie działać, gdybyśmy liczebnie mieli, i oczywiście też nie sama liczebność, ale także zróżnicowanie. Gdybyśmy mieli ten mikrobiom zróżnicowany i równie liczebny jak ten, który mieliśmy kilkadziesiąt lat temu.
Dobrze, proszę Państwa, na koniec chciałam tylko powiedzieć, że naprawdę jesteście w stanie skutecznie ochronić, zadbać o swoją plantację, jeśli sięgniecie po odpowiednie produkty i je wykonacie naprawdę w odpowiedni sposób. To są dwie...
Wyniki mogą zaskoczyć, prawda?
Tak.
Pan Zbyszek nam mówił i o wielkościach, i o odpadach, które...
Tak, to są, to są naprawdę niesamowite rzeczy, które my w tym sezonie zobaczyliśmy na polach. Niesamowicie to wszystko zadziałało, ale musicie to zrobić dobrze, dobrą techniką i skorzystać naprawdę z dobrych produktów.
A my idziemy po paprykę chronioną biologicznie. Przepychota.
Tak, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Pozdrawiamy. Oglądajcie Państwo, komentujcie, pytajcie, subskrybujcie.